Dzień dobry, szczęść Boże, moi drodzy, dzisiaj dwudziestego trzeciego czerwca, Dzień Taty, czyli tak jak zapowiadałam wcześniej, zaczynamy dzisiaj kolejną nowennę pompejańską, która potrwa do piętnastego sierpnia, do największego maryjnego święta, czyli uroczystości Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Zaczynamy dzisiaj tę pompejankę, na pewno nie będzie trudno, nie będzie łatwo. Będzie trudno, na pewno będą dni, kiedy nam się nie będzie chciało, kiedy będziemy walczyli z samymi sobą, z własnym lenistwem, słabościami, przeciwnościami, bo jestem pewna, że będzie tysiąc przeszkód, żebyśmy ją przerwali, tysiąc pokus, tysiąc okazji, ale najważniejsze jest to, żeby trwać na tej modlitwie. Im więcej, im ona jest bardziej taka trudna, um, mamy dużo pokus, tym większe będą owoce, gwarantuję Wam, jeżeli oczywiście wytrwamy do końca. Więc życzę Wam przede wszystkim wytrwałości, żebyśmy i sobie, i Wam, żebyśmy po prostu wytrwali, żebyśmy dali radę. Ja wiem, że Wasze intencje są bardzo często trudne, beznadziejne, nierozwiązywalne, że są tak ciężkie z ludzkiego punktu widzenia, że nie jesteście w stanie sobie nawet wyobrazić, co musiałoby się wydarzyć, żeby to się rozwiązało. Ja wiem, bo ja sama takie intencje mam, miałam, ale wiemy, że na pewno wiem to, że z, z Bożego punktu widzenia są na sto procent do rozwikłania, nawet jeżeli są, nie wiem, bez, najbardziej beznadziejnymi z beznadziejnych. Tylko musimy to uwierzyć i po prostu trwać na modlitwie. No i oczywiście przede wszystkim najważniejsze postępować cały czas jako katolicy, więc jeżeli jesteśmy zdenerwowani na przykład tą Pompejanką, na przykład ktoś akurat wchodzi i nas o coś pyta i z domowników i pyta nas o coś, a my się denerwujemy, wpadamy w złość, starajmy się tego nie robić. Jeżeli się modlimy, zachowajmy spokój, bądźmy dobrzy cały czas. Starajmy się też, jeżeli jest to możliwe, przystępować do Komunii Świętej, być cały czas w łączności z Panem Jezusem w Eucharystii. To nie jest warunek konieczny, ale myślę, że przystępowanie do Komunii Świętej w czasie, kiedy odmawiamy Pompejankę, zresztą w ogóle nieważne, czy odmawiamy, czy nie, im częściej jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, tym po prostu lepiej. To na tyle. Jeszcze raz życzę Wam dużo wytrwałości i damy radę. Szczęść Boże, kochani.